Samuś, zobacz, co mamusia ma dla ciebie. Zobacz tutaj. Widziałeś? Zobacz. Zobacz, co jest w środku. Zobacz! Umiesz je włożyć z powrotem do środka, Samik? Po kolei, tak? No dawaj. Raz. Mamusia podtrzyma, żeby nie spadało. Patrz, jest więcej. No ładnie, spadaj. Patrz, Samik. Zobacz. Wsadzisz je do środka dla mamusi? Po kolei? Tak, jeszcze? A, nie trafiłeś. No i ten wsadzisz? I jeszcze ten? A klocuszka? Też można wsadzić. I jeszcze można takiego wsadzić, tak? <laughs> Można? Pewnie, że można. <laughs> Tak jest. Brawo, Samiku. Jej! Dlatego już nie chcesz. No bo wiesz, że on już tam był dwa razy, tak? One tutaj nie należą. Gdzie one należą, Samik? One należą tutaj, zobacz. Tutaj. Tu je trzeba wsadzić. Super. A ten? Gdzie należy, Samik? Gdzie go się daje? <laughs> Uważaj. Ten go też trzeba włożyć z powrotem. Ten coś ci się nie spodobał, co? Pewnie, że się nie spodobał. On jakiś taki dziwny, niebieski, nie? <laughs> A teraz możesz wszystko rozwalić w nagrodę. Brawo! <laughs> Tak, tak. Trzeba zamknąć klapkę dobrze, tak, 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 żeby nie otwierała się. Mhm.